Cześć, tu Glucik dwanaście, a dzisiaj ze mną jest...
Szczepan zero trzy.
No, i mam nadzieję, że go słyszycie. I więc tak, dzisiaj to jest już tak, czwarty, trzeci albo czwarty odcinek ze Skyblocka. Szczepan tam jest sobie na dole, tam gdzie ja byłem w pierwszym odcinku. I teraz tutaj pokażę, jak on będzie ładnie wjeżdżał do góry. Dobra, to weź tą łódkę sobie ze skrzyni, nie? O.
Czekaj, ja tu sam nawalam, bo mnie gonią. Okej, dobra.
Dobra, weź sobie...
Chyba wszystkie.
Weź sobie łódkę.
O, mam, no i co?
No i teraz idź, wejdź tam do tego tunelu z wodą, nie?
A się rozlał, bo to creeper wybuchł.
Poz... Dobra, włóż tam do pionowo tam łódkę i wsi- wsiądź do niej i tam po drodze będziesz musiał łapać powietrze.
A, okej. Zostawię się, lubię. Nie chcę cię postawić. O lol.
<laughs> Na zewnątrz wyleciała.
No właśnie, ja mam, ile ja mam patyków?
To weź od drugiej strony, obejdź ten słupek z wody dookoła, tam jest wejście takie śmieszne.
O, są łódki. Siedzę w jednej, ale się one spadają na dół i się rozwalają.
No bo musisz od drugiej strony tam wejść ten. Dobra, już masz, masz tam w środku łódkę jakąś?
Nie, kurde, a spamowałem łódkami.
Czekaj, czekaj, ja tu zrobię małe cięcie i ci tam pomogę na dole.
Zlagowało coś.
No, więc już wracałem po tym cięciu, ja tutaj zeszłem na dół Szczepanowi pomóc. I teraz płyniemy do góry łódkami. Oj, nie złapałem powietrza, bije mnie, nie, bije mnie, bije mnie.
A, ja biegnę.
Szybko, szybko powietrze, powietrze. O nie.
Dobra.
O nie. Dobra, więc już wracamy po tym cięciu, już Szczepan jest u góry ze mną. U, ile tu drzew wyrosło, ej.
Ja siedzę na drzewie.
No, ty siedzisz na drzewie. Więc tak.
Ała.
Yy, czekaj, bo ja nie wiem, co tu dzisiaj zrobić. Chcesz siekierę?
No, dawaj.
To muszę wykopać cobblestone'a.
<clears throat>
W moim generatorze. Co, chem?
O, co mi bijesz?
Ja cię nie biję, ja upadam. Au.
Co, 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 co?
Au.
Też dostałem, to ja byłem, a nie ty.
A. Mam jeden, mam. Jeden.
Regenerator kobla.
Dwa.
Czekaj, ja go rozwalę, dobra?
Nie.
<clears throat>
Trzy.
Kurde. Ale gdzie jest siekierka? Masz jakąś? A, to może ja sobie wezmę.
Ej, generator mi się zaciął. Patrz, nie generuje się cobblestone. Nie, nie bierz, ci zaraz zrobię siekierkę.
Cieszę się. A ja chcę kamienną.
No właśnie, tu wykopuję cobblestone'a.
Już mam. <laughs>
Jo. Teraz to masz, a wcześniej to co? E, e.
O, nie chcę się rozwalić.
Co, co ty rozwalasz? A, drzewo.
Drze, drzewo.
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 Dobra. A teraz tak, mamy dowody, że włączyłeś game mode.
Aha, staczek.
To wszystko było na nagraniu, wiesz?
<laughs>
Tak, i wszyscy widzą, że wziąłeś siekierę. Teraz wszystkie dzieci będą płakać, bo Szczepan wziął siekierę.
U.
Jabłuszko.
Ej, dawaj, dawaj, ono jest moje. Wypierdzielaj.
Jabłuszko! Dobra, czekaj, ja ci tutaj wyrzucę kilofa.
Ej, no to
Masz kilofa do kopania cobblestone'a.
Jej, mam kobla. Czy będę mieć. A zaraz idę sobie na dół po patyki, bo, wy, bo wyrzuciłem staka.
No i dobrze.
<laughs> Ej, zbiorę drewno.
Nie, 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 nie bierz tych patyków.
Myślisz, żeby...
Nie masz schodzić na dół, ty, ty. Trzeba sadzonki sać na tym dircie.
Ej.
Liście siekierą. Jak ty możesz? Puch.
Normalnie. To nie jest Terraria.
<laughs> Liście, do liści jest potrzebne nożyce.
A jak ja grałem z kolegami, rozwalałem kilo, w zie kilo w ziemię kilofem, to oni mówią: Szczepan, co ty robisz? To nie jest Terraria.
<laughs> No, ale taka prawda. Oj, nie mam zasięgu do drewna.
Kurde, spadłem.
Muszę się podstawić dirtem, ale trzeba będzie zebrać. Bo dirta tutaj jest mało.
A zaraz spadnę.
Bardzo mało. Uuu.
A leci, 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 leci.
Dobra, więc tak, w tym odcinku to ja od razu chciałem powiedzieć, że ty, nie, ty jeszcze nie wiesz o tym. Bo to jest specjalny odcinek, bo, ponieważ to jest odcinek urodzinowy z powodu moich czternastych urodzin, które były teraz w poniedziałek.
Lol. <laughs>
No. Tak, i to jest odcinek urodzinowy, który miałem kręcić z kimś innym, ale kręcę z tobą, ponieważ tamten inny ktoś stwierdził, że mu się nie chce. Tak, i dlatego kręcę z tobą.
No ale głupie drewno. Ej, leci tam do ciebie. O Jezu, spadło.
Uuu, złapałem? Nie, nie złapałem.
Zamieniam na deski, mam staka.
Sadzonka.
<laughs> A ja chcę jeść, daj żarcie.
A ja mam taki czternaście. Czekaj, chodź tu do mnie, ja dam ci dwa chleby.
Ej, się zbugowało to.
Masz dwa chlebki.
Zbu- ale zbugował się ten.
Sadzonka. O, mam trzy slimebale.
Zbugował się no o już. Dawaj, dawaj chleba. O, dzięki.
Bum, sadzonka.
Czekaj, zobaczymy, że drewno. Już to jest żabkę.
O, kolejna sadzonka. Daj, pamiętaj, że jak sadzić sadzonki na tym dircie tutaj. A jak nie ma miejsca na dircie, to trzeba sadzonki chować. O ty!
Lecimy. <laughs>
Nie, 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 ty, ty, wyłącz game mode, tak? Bo to jest...
Już.
To wszystko będzie na nagraniu, ty, ty. Tak, wszyscy, wszyscy zobaczą, że Szczepan używa game moda wskakując na drzewa.
Czekaj, ja tu chciałem wlecieć, żeby pozbierać. O kurde, rozwalam się kilką. Padam! Kurde, tak. Padłem!
Wow, czekaj. Nie, nie mam cobblestone'a na tyle, żeby to zaudawać. A moja farma nie rośnie. O, trzcina rośnie jednak. Jednak rośnie farma. Dobra, co ty tutaj tworzysz? U, chyba
Fajne.
coś cię słabo słychać na Skype'ie.
Co?
Słabo cię słychać.
Czekaj.
Hmm. A teraz?
No, przynajmniej nie szumi twój głos, tak jak wcześniej i cię nic nie słychać.
A.
To już jest wycięte. Dobra, więc wracamy po krótkim cięciu, ponieważ tu mój dziadek wszedł do pokoju i się pytał, czy już skończyłem, ale ja nie skończyłem. Dum, dum, dum.
Dobra, mam pięć kobla.
Sadzonki!
Zbieramy kobl.
Cobblestone. <gasps> Jabłko!
Mi się spala kobl.
Już mam sześć jabłek.
No to kobl.
O. Pięć? <gasps> Jabłko mi się zbugowało, ej. O, już się odbugowało.
Idę.
To idę.
Mam, mam kobl.
Czekaj, weź coś zrób z tym, bo cię w ogóle nie słychać. Tak w ogóle, w ogóle. Tak przybliż sobie mikrofon.
Słychać, słychać. Słychać, słychać.
Nie, u mnie nie słychać. Czekaj, ja coś tutaj naprawię.
Skaczemy do wody.
No, więc tutaj było krótkie cięcie z powodów technicznych, bo Szczepana nie było słychać. I tak, ja tu mam taki problem, że te grzyby mi nie chcą rosnąć, więc jakby ktoś mi mógł powiedzieć, to one tutaj mają ciemno i wszystko, ale nie chcą rosnąć. Jakby ktoś mi mógł powiedzieć, to bym był szczęśliwy.
Mam wełnę.
Ja też mam. Więc byłbym szczęśliwy, gdyby ktoś mi powiedział, dlaczego te grzyby nie chcą rosnąć.
A lol.
Czy one są wredne, czy co? O.
Ja zrobiłem sobie slime i zbieram slime ball. Hm. Już mam osiem.
O, nie, potem nie poleć. Nie, o, lawa by się...
Ej, chcesz, ko chcesz kości?
Nie mam kości. Czekaj, a tak, kości się przydadzą, będzie mączka.
Cieszę się, ale dobra, ale daj mi jakiegoś miecza, bo zaraz, zaraz mi się skończy kilof, a nawalam kilofem.
A ty tam na dół skoczyłeś.
Hm.
Zrobiłeś wyprawę, ale tam nie ma łódek. A nie, są łódki, bo ty tam pełno ich narobiłeś.
No, mówię. Slime ball głupie wino.
Ha, idę spać. Uuu.
A, zaraz będę.
Tak, nie, jednak nie śpię, bo tak spojrzałem na czat i jest tylko game mode, game mode, game mode i Szczepan game mode, game mode, game mode.
<laughs>
No, na czacie. Tak, wszyscy potwierdzą, co to będą oglądać.
Ej, głupia owca. Buguje się. Nic nie mogę jej zabić.
Tu są łódki u góry jeszcze, jak coś. To ja cię tam popatrzę.
Slime mnie bije.
Gdzie ty tam jesteś? U, ty tam jesteś daleko.
<clears throat> Nie mogę zabić tego krowy.
No bo masz tego buga. Weź ten, wracaj tu do góry, weź sobie łódkę i wracaj. Tam na eskapady się wybierasz. Mhm, mhm. Liście, liście. Liście zbieramy w kiście. Dobra, więc czekaj, co my dzisiaj tutaj na razie zrobiliśmy? Nic nie zrobiliśmy, tak?
Już, już jestem.
Dobra, ja wiem, że jesteś, byłeś cały czas. A nie, ty przyleciałeś sobie, o ty, ty.
Na pewno nie.
Zob-, zoba-, jak to nie, to czemu pisało, że ustawił sobie? Nie, zobaczysz, za to poleci taka wielka fala hejtu za to, że Szczepan ustawił sobie game moda.
Podczas gry, tak.
Tak.
I wszyscy to widzieli. Wszyscy zaświadczą, że Szczepan ustawia game moda.
O, cieszę się, dobra.
Jak ostatni Szczepan.
Okej.
Oto ja ci zrobię łopatę. Tylko nie wykopuj dirta.
Nie chce mi się.
Masz, tylko nie wykopuj dirta.
Nie chcę. No to... To po co mi?
No, żebyś nie wykopywał dirta. Żeby cię kusiło, ale żebyś nie mógł. Przecież mógłbym to okopać. Au! Au!
No. Lol. I się schowałem, widzisz mnie?
No.
<laughs> Pod drzewkiem.
To bawimy się w chowanego, to ja liczę do dziesięciu, czekaj. Tu będzie zaklep...
O Boże, mogę się schować.
Tu będzie zaklepywanka. Raz, dwa, trzy, dziesięć!
<laughs>
Pipu, pipu, gdzie jesteś? Nie, dobra, gdzie, gdzie, gdzie jest Szczepan? Gdzie, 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 gdzie jest Szczepan? Ale nie ma rzucenia się na dół.
No dlaczego? <laughs>
A rzuciłeś się?
Ja się już schowałem.
Na dole?
Tak.
No to wracaj do góry, nie ma, oszukujesz.
No no weź to dobra. Po prostu zrobiłem fajną kryjówkę z kobla. Wracamy na górę. Jej, ale fajnie się płynie.
Czekaj, ja cię idę.
Fajnie się płynie, fajnie się płynie.
Wow.
O, jak szybko jestem.
Plum.
Jestem bardzo żybgo, jestem bardzo żybgo.
Żdługo?
Żybgo, no.
Żarza.
Uwaga, skaczę do lawy, do wody znaczy. O, <laughs> żyję.
Plusk. Ale masz szczęście, że farmy nie podeptałeś.
No dawaj schowanego, dawaj, dawaj, dobra, żyjesz.
Gdzie ty jesteś? O, dobra, to ja liczę. Oj, znowu Skype'a ucięło chyba u mnie. Ej. Ej, ej, ej.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, dobra, czy jednak nie ucięło. Raz, dwa, trzy, dziesięć, szukam.
Dobra, trzy, dziesięć.
Jestem małe dziecko. <gasps> Szybko zaklepę Szczepana. Raz, dwa, trzy, Szczepan.
<laughs> A ty mi się zbugowałeś coś przy drzewku.
Ahaha, teraz podeszłem. Teraz cię zaklepałem. Au. A teraz?
Sprawdzam, czy się nie jesteś zbugowany.
A teraz? Au. Ej, ty mnie bijesz na zbugowanym miejscu, a ja stoję gdzie indziej. Dobra, więc tak, czekaj, ja myślę, że już ten odcinek można zakończyć. Ała, nie bij mnie! Nie bij mnie! Coś zrobię, to zobaczysz.
To jest na zakończenie.
Ej, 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 czekaj, nie, bo ja jestem zbugowany u ciebie. I ty mnie bijesz, jak jesteś sobie daleko.
Ja rozwalam tego. Tam ty stoisz przy drzewku, ja nawalam drzewko. O lol, wyrosło.
Ała! No, widziałem. Tak, to wszystko było na nagraniu, że olol wyrosło. Au! No weź mnie nie bij, bo ja ci coś zrobię!
Ale nie, ty stoisz jeszcze przy schodach, nie? Czy gdzie?
Nie, ja stoję teraz za generatorem.
Kurwa. Ja mam dużo przy drzewku, ja cię biję, nie?
Au! W ostatniej chwili uratowałem się game modem, bo już się chciałem zabić na dole. Dobra, nie, tego się nie wytnie jednak, bo ja nie umiem tego tak zrobić, żeby to wyciąć. Dobra, czekaj, ja tam wlecę jeszcze do góry i ładnie zakończymy. O, chodź na dach. I wyłącz...
Już jestem, ale ty jesteś przy drzewie.
Ja nie mogę. Dobra, to ja na ciebie patrzę, ty się ładnie tam posz-. Nie bij mnie!
O, zdedłem cię!
O ty! Gdzie ty jest? Gdzie są moje itemy? O! A one leżą przy drzewie, no ja nie mogę. Co to?
O, już, już mi się nie, nie mógł.
Co to było w ogóle? Dziwne jakieś. Mam wszystko? Chyba tak. Dobra, więc chodź tutaj ładnie, chodź do domku.
Ja jestem na dachu domku.
No to chodź na dół. Do drzwi.
Uwaga!
Au, ej, ej, mój sufit. Chodź tu, stań obok mnie. Au! No dawaj, dobra, stań obok mnie, się ładnie pożegnamy. E, więc tak, myślę, że to był udany odcinek. Tutaj wyrosło nam drzewo mutant. Ja byłem... E, e, au!
<laughs>
A, ej, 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 nie, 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 ja się tak nie bawię, ej. Dobra, czekaj, bo ja tu robię podsumowanie, tak? Więc Szczepan nie bił, kiedy stałem gdzie indziej, bo on miał magiczną moc i używał laleczki voodoo i wbijał w nią różne igły i wtedy mnie bolało.
A masz skillofa. O, rozwaliłem coś.
Sam jesteś kill off. Ej, no moje schody. Dobra, więc tak, grzyby nie rosną i chciałbym się dowiedzieć właśnie od was, dlaczego te grzyby nie rosną. Kolejne drzewo mamy, które wyrosło na ten, podczas nagrania i to była taka chwila magiczna.
Gdzie są grzyby? A gadaj, gdzie są grzyby?
No i myślę, że to już jest koniec odcinka. Dziękuję wam, że to oglądaliście i cześć. Ej. Patrz, nagrywamy, nagrywamy.
Jestem Hartley.
Kliknij w dziewięć.